Da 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 circus, da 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 da, Afro circus, Afro circus, Afro, polka dot, polka dot, polka dot, Afro. Da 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 da.
Nie uciekaj mi.
Zabieram was do laboratorium haha.
Oh my gosh, co my tu robimy?
O cholera, czemu jesteś taki brzydki?
Teraz ubiorę was w dziwne stroje i obetnę włosy, i tak chciałem zostać fryzjerem, ale skończyłem tu.
Moje włosy. Unu.
Koleś, nie masz gustu.
Nie ubieraj mnie w to gówno.
Łapy precz od masek.
Teraz zatańczę i przywołam resztę chomików doświadczalnych. Pycu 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 pycu.
Ej, czemu oni mają normalne ubrania, a my wyglądamy jak prostytutki ze śmietnika?
Zamknij ryj, teraz umieszczę was w dziwnych miejscach na tydzień. Ciebie dam na arkę czy jak to tam, ty będziesz w krainie zombie, ty sobie posiedzisz pod wodą, ty się tu smaż, a ciebie zostawiam związaną i skneblowaną, byś nie próbowała uciec. Dobra, minął tydzień, idziemy zobaczyć co u naszych skarów. Ej, gdzie ona się podziała? Nie mogła przecież wyparować.
To za porwanie mnie i mojej siostry. Chodź Kasia. Nareszcie w domu.